A z nami jest były ambasador Rzeczpospolitej w Stanach Zjednoczonych, Ryszard Schnepf. Witam, panie ambasadorze.
Kłaniam się pięknie pani i wszystkim słuchaczom.
Gorący, gorący czas za panem, chyba wciąż jeszcze echa tej wizyty Joe Bidena w Polsce, no i w Ukrainie, co było ogromną niespodzianką. No właśnie, dla pana też ta wizyta w Kijowie była taką niespodzianką jak dla nas wszystkich?
Ja myślę, że jeżeli ktoś mówi, że nie był zaskoczony, to po prostu nie mówi prawdy. To musiała być niespodzianka dla wszystkich, ale wspaniała rzeczywiście. Prezydent Biden zrobił wrażenie na, na mnie, na Polakach, Ukraińcach, na, myślę, że na całym świecie. To był akt odwagi cywilnej też, pokaz determinacji takiej i no jednoznacznego zupełnie poparcia dla, dla walczącej Ukrainy.
Zdecydowanie ja muszę przyznać, że te obrazki, kiedy prezydent spacerował po ulicach Kijowa z prezydentem Ukrainy, robiły ogromne wrażenie i to taki chyba był sygnał tego, o tym, że to nie Władimir Putin, ale to ja jestem tutaj u siebie i Ukraina może nie w pełni, może nie do końca, ale w pewnym sensie jest częścią Zachodu. Czy pan też miał takie odczucia?
Tak, rzeczywiście pierwsze wrażenie było takie, że nie będzie Władimir Putin mówił nam, co mamy robić, kiedy mamy odwiedzać się wzajemnie. Pamiętamy wszyscy, że nie tak dawno prezydent Zełenski był w Waszyngtonie, a więc można powiedzieć, że doszło do rewizyty i to prezydent Ukrainy jako gospodarz i prezydent Biden jako gość decydują o tym, kiedy to ma nastąpić. I to jest taka, taki pokaz wolnej woli, której potrzebowaliśmy.
Mhm. A tak, jeśli, jeśli pan pozwoli, teraz odbiegając na sekundę od meritum sprawy, bo to ogromna waga tej wizyty dla całego świata, przede wszystkim myślę dla Ukraińców, no to te kulisy takie przygotowania takiej wizyty. Ja muszę panu powiedzieć, że no, wiedząc, jak wyglądają przygotowania do wizyt w obcych krajach naszego prezydenta, prezydenta Stanów Zjednoczonych, to po prostu nie mogę do dziś uwierzyć, że to się odbyło, że zachowano to w takiej tajemnicy, że się w ogóle na to zgodzono. Czy pan zna jakieś, jakieś, jakieś kulisy, ploteczki z tym związane?
Nie znam, szczerze mówiąc, i myślę, że, że ich nie poznamy. Mogę tylko podejrzewać, że do ostatniej chwili wahano się z podjęciem decyzji. Niewykluczone, że tak naprawdę ta decyzja zapadła w Ramstein, to znaczy po, po, w trakcie postoju właśnie prezydenckiego Air Force One na terenie Niemiec i zdecydowano, że kierunek będzie Rzeszów, a następnie Kijów. Prawdopodobnie była to kwestia no, sprawdzania do końca, ale też, a wiemy to z amerykańskich źródeł, strona rosyjska była poinformowana o tym, że prezydent Biden będzie w Kijowie. I muszę powiedzieć, że to oznacza, to jest optymistyczne, to znaczy, że gdzieś tam kanały komunikacji istnieją wciąż i są po obu stronach ludzie, którzy dbają o to, aby nie doszło do eskalacji, aby nie doszło do incydentu. Nawet nie chcę wyobrażać sobie, jakie byłyby konsekwencje, gdyby coś się zdarzyło, więc wstrzymanie lotów i, i jakichś działań militarnych w momencie, kiedy prezydent jedzie, a przecież mogło dojść do wypadku jakiegoś nawet, no, było konieczne. Więc myślę, że strona amerykańska musiała mieć jakieś zapewnienia też, że nie będzie agresywnych działań w tym czasie. I ta komunikacja zapewne nie była pytaniem o zgodę, ile oświadczeniem takim, że jest planowana i radzimy wam, powstrzymajcie się przed, przed jakimiś działaniami, bo to może rodzić konsekwencje, które są niewyobrażalne wręcz.
Mm-hmm, mm-hmm. Pewnie tak. Pewnie tak. Wracając jeszcze do, do Joe Bidena, do tego zaskoczenia wizytą w Kijowie, jak stwierdziliśmy obydwoje, ten, kto mówi, że nie był zaskoczony, to, to chyba udaje. Ale z drugiej strony pan zna prezydenta Bidena. Państwo, pan opowiadał u nas na antenie o tym niejednokrotnie, jak mieliście okazję się spotykać, jak przychodził was odwiedzać, jeszcze będąc wiceprezydentem, jak przynosił pluszaki dla dzieciaków, prawda? Rozmawialiśmy o tym, pamiętamy.
Tak, oczywiście, pamiętam, oczywiście.
No i, z, i, i, i przyglądając się tej naturze prezydenta Bidena, no człowieka już, co tu dużo mówić, wiekowego, ale jednak pełnego empatii, pełnego takiej odwagi wewnętrznej, to z drugiej strony ja sobie myślę, że on nie mógł się oprzeć temu, aby właśnie w Kijowie, nie we Lwowie, nie na granicy, nie gdzieś tam, ale w Kijowie postawić swoją stopę i tym sposobem zademonstrować tą jedność i tą siłę Zachodu, prawda?
No tak, ja myślę, że tutaj mamy do czynienia z dwoma sygnałami i oba są bardzo istotne. Pierwszy to taki, że prezydent amerykański może, że prezydent jest odważnym człowiekiem, że rzeczywiście, tak jak pani redaktor mówi, ma nie tylko odwagę, ale też empatię wobec ludzkiego nieszczęścia. Nie muszę przypominać tej dosyć trudnej ścieżki życiowej prezydenta Bidena, bo większość słuchaczy zapewne pamięta o tym, jakie tragedie przeżył i to nie jedną. I myślę, że jego wrażliwość jest spotęgowana własnymi przeżyciami.
Hmm.
To jakby pierwsza część. A druga to jest taka wiadomość, która nie jest oficjalna, ale mój instynkt podpowiada mi, że w zasadzie tą wizytą w Kijowie prezydent Biden ogłosił, że będzie kandydował po prostu.
Tak, i myślę, że, że, że pomogą mu te ikoniczne zdjęcia, które po tej wizycie pozostaną. Skoro mówi pan o wyborach, to jeszcze na sekundę tych wyborach amerykańskich, no, które już, co tu dużo mówić, no niebawem. Rzeczywiście spodziewamy się, że prezydent niebawem ogłosi swoją kandydaturę ponowną. No i na drugą bańkę mamy prezydenta byłego Trumpa, który mówi, Biden prowadzi Stany Zjednoczone do wojny. Mamy kandydata, o którym mówi się, że wśród republikanów będzie mocnym kandydatem, czyli DeSantis, który mówi, nie wydawajmy pieniędzy na Ukrainę. Jak to?
No i mamy jedną kandydatkę już, o ile pamiętam, Nikki Haley, czyli była ambasador Stanów Zjednoczonych w O N Z-cie.
Mhm. Tak. Mm.
To jest bardzo ciekawa kandydatura i muszę powiedzieć, że cała ścieżka życiowa pani Haley jest imponująca też. Także no, zapowiada się bardzo ciekawie. Ja myślę, że tak, to prezydent, w sumie prezydent Donald Trump, były prezydent, jest wymarzonym kandydatem dla, dla prezydenta Bidena. Bo decyzje wyborców dzisiaj, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, w wielu krajach europejskich, w tym także w Polsce, są bardzo rozłożone i, i, i te podziały są bardzo głębokie. W związku z tym działa zasada odróżnienia się. Z jednej strony mamy człowieka, który jest walczący, który w jakimś sensie nawet no, udowodnił, że uczynił Amerykę wielką ponownie. I to jest nie Donald Trump, tylko to jest prezydent Biden przecież.
Tak. Tak.
A z drugiej strony mamy człowieka oskarżanego o, o, o wiele przestępstw, nie tylko finansowych, ale no, jakieś współdziałanie czy inspirację wydarzeń na, na Capitol Hill. Więc to jest akurat, myślę, że kandydat dosyć łatwy. Może być trudniej z tymi młodymi.
Wy, wy, te, dokładnie, dokładnie. Będziemy to obserwować, panie ambasadorze. Ciekawe czasy przed nami tutaj w Ameryce. Ale wróćmy do tego, co wydarzyło się w Ukrainie, no i w Polsce. Prezydent Biden przyjeżdża na peron kolejowy w Przemyślu, co już samo w sobie jest też kolejnym zadziwieniem, prawda? No ale taka, takie to były możliwości techniczne.
Tak.
No i potem udaje się do Warszawy. No i w Warszawie przemawia. Jak się domyślam, słuchał pan tego przemówienia i co pan usłyszał? Czy w ogóle pan coś usłyszał? Bo jak pan wie, są tacy, którzy twierdzą, że on nic nie powiedział. Nie będziemy o nich mówić może.
Tak, <laughs> rzeczywiście. Tak, byłem tam w Arkadach Kubickiego, czyli, czyli w ogrodach Zamku Królewskiego. I to było gigantyczne przedsięwzięcie. Warto podkreślić, że gospodarzem tego, tego wydarzenia była ambasada amerykańska, która organizowała całość przedsięwzięcia. Ono było, ci z Państwa, którzy widzieli migawki lub, lub relacje, widzieli, że właściwie to się odbyło w amerykańskim, zupełnie amerykańskim stylu, z girlandami, kolorystyką, muzyką.
Mhm.
Powiem tak, że prezydent Biden lubi symbolikę w swoich wystąpieniach i ta symbolika przeważnie dotyczy takich kwestii jak demokracja, prawa człowieka, praworządność. Myślę, że to nie jest przypadek, że wśród naszych polityków są tacy, a zwłaszcza jeden taki, który takich symbolik zupełnie nie rozumie. Kiedy ich nie zrozumiał, to później próbował tłumaczyć, że po prostu może nie dosłyszał. Więc to symbolizuje też te różnice które, polityczne, które w Polsce występują. Z jednej strony mamy entuzjastyczne przyjęcie, mamy bardzo podniosłe słowa. Ci, którzy mówią, że no, liczyli na to, że prezydent Biden tu w Warszawie ogłosi jakiś, nie wiem, pakiet militarny, byli w błędzie i właściwie muszę powiedzieć, że przewidywałem to w innych komentarzach, mówiąc, że to nie jest rola prezydenta Stanów Zjednoczonych, żeby mówił, jakie czy ile czołgów ma dostarczyć, mają dostarczyć Stany Zjednoczone. Prezydent będzie mówił o swojej wizji, o, ale przede wszystkim będzie mobilizował społeczeństwa tej flanki wschodniej NATO do tego, żeby, żeby wytrwały w tej pomocy, bo to nie jest prosta sprawa po roku, który właśnie mija od napaści na Ukrainę, żeby utrzymać no, tak wysoko ducha przede wszystkim w społeczeństwie, bo bez tego nie może być poparcia rządów. Prezydent pięknie to wyraził, to było żywe, to było dynamiczne. Natomiast nie wszystkim się musiało podobać. Były też inne akcenty, ale domyślam się, że, że pani redaktor jeszcze o to zapyta.
Mhm, mhm. Ja chciałabym najpierw jeszcze do tego pozostać przy tym przemówieniu. Tak, niektórzy narzekają, że nie padły tam konkrety, tak jak pan mówi, zapewnienia o tym czy o tamtym. Ja myślę, że to nie było miejsce i czas na to. Mnie się bardzo to przemówienie podobało i podobały mi się te akcenty położone bardzo mocne na wolność, na demokrację, prawda? Bo to chyba głównie w przemówieniu Joe Bidena wybrzmiewa.
Taka jest rola prezydenta Stanów Zjednoczonych, który jest liderem no, świata zachodniego, a więc nie zagłębia się w szczegóły.
Mhm.
Od tego są wysocy urzędnicy, którzy zajmują się kolejnymi problemami i rozwiązują w miarę, jak, jak pojawiają się potrzeby. To nie jest rola prezydenta.
Panie ambasadorze, tam jak zwykle przy, przy, przy okazji takich wydarzeń w Polsce musi dochodzić, chociaż trzeba przyznać, że wszyscy jednym głosem i opozycja, i rządzący mówili, że oczywiście jeśli chodzi o Ukrainę, pomoc Ukrainie, wolność w Europie i tak dalej, jedność, solidarność, mówią wszyscy jednym głosem, ale potem tam się pojawiły różne dwu, trzy głosy. Jak to było z tymi spotkaniami z opozycją, z Donaldem Tuskiem, z marszałkiem Grodzkim czy prezydentem Trzaskowskim? One się odbyły w końcu, czy nie? Bo tam różnie o tym.
Oczywiście, oczywi-, oczywiście, że się odbyły. Nie, nie wszyscy mieli aparat fotograficzny przy sobie, więc, więc e, przewodniczący, lider opozycji, czyli Donald Tusk, nie zrobił sobie fotki, jak to się mówi, nie umieścił jej. Ale nie musi, dlatego że jest liderem opozycji demokratycznej w Polsce i to jest niepodważalne. Natomiast, natomiast y, trzeba powiedzieć jedną ważną rzecz, że Amerykanie, y, no delegacja, prezydent Biden wykazali dość wyraźną wstrzemięźliwość w takim popieraniu, pokazywaniu się, towarzyszeniu polskim politykom Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście protokół wymagał, że tego, że aby było powitanie oficjalne w, w Pałacu Prezydenckim, no było oczywiście rozmowy formalne, oficjalne, ale już nie było konferencji prasowej prezydenta Dudy z prezydentem Bidenem, choć było to, wydawało się, że jest to naturalne.
Mhm.
Strona amerykańska, o ile wiem, odmówiła no, rządzącym takiego gestu. A później pojawił się dodatkowo, dodatkowy element w postaci nie tylko spotkania z liderami opozycji, ale także no, taka niezręczność w postaci wystąpienia prezydenta Dudy, który mówił w momencie, kiedy, kiedy prezydent Biden w ogóle tam się nie znajdował.
No właśnie.
Znaczy prezydent Biden wyjeżdżał z hotelu Marriott w tym samym czasie, kiedy prezydent Polski przemawiał, właściwie nie, nie bardzo wiadomo w jakim charakterze. I z punktu widzenia protokołu, i politycznego punktu widzenia, to, to była, powiedziałbym, wpadka niepotrzebna.
No, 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 no
To było, myślę, że ktoś źle poradził po prostu prezydentowi Dudzie, bo skoro miało to być wydarzenie prezydenta Bidena, to jeżeli mogło do czegoś dojść, to powinno to być nie support, jak to się nazywa popularnie, ale no, takie wejście polskiego prezydenta, który by przedstawiał prezydenta Bidena W kilku słowach gościmy dzisiaj wielką postać, i, ale w obecności oczywiście prezydenta Bidena.
Dokładnie. Ale takie... Tak. No ale takie sytuacje miały w przeszłości przecież miejsce, że ja wspomnę, tutaj akurat mi do głowy przyszedł rok dziewięćdziesiąty siódmy, pamiętam, prezydent Clinton gości w Polsce, prezydent Kwaśniewski go podejmuje, pojawiają się razem. Właśnie gospodarz, czyli prezydent Polski przedstawia, mówi kilka słów w obecności, no i potem oczywiście scena, czy tam mównica należy do gościa, czyli prezydenta Clintona. No tutaj to faktycznie prezydent Duda w charakterze niestety takiego rozgrzewacza, mówiąc po polsku, czy supportera, zangieszczając.
Znaczy wiadomo mniej więcej, na czym polegała cała ta historia. Najwyraźniej doradcy prezydenta Dudy po prostu chcieli, aby on jeszcze się pokazał w jakiś sposób właśnie przed publicznością, podkreślił swoją rolę, ale nie było to po myśli organizatorów, czyli, czyli strony amerykańskiej, która nie chciała do tego przykładać ręki. Chciała, cofnęła się w takim publicznym pokazywaniu się właśnie obu prezydentów. I to jest bardzo znamienne. Oznacza to mianowicie, że strona amerykańska z bardzo z powagą, ogromną powagą traktuje możliwość zmiany w Polsce tej jesieni.
No, rzucało się to w oczy, muszę przyznać również. Skoro pan to powiedział, to ja tylko przyznam, e, e, przyznam rację, ale tak wciąż myślę sobie nad tym, że ja rozumiem, że, że Amerykanie są dosyć asertywni przy organizacji tego typu historii i to oni chcą wieść prym, ale od czego jest, panie ambasadorze, dyplomacja, prawda? Ale pamięta pan y, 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 określenie takie nie, nie, niezbyt pozytywne dla dyplomatów, którzy nimi nie są. Dyplomatołki, pamiętamy wszyscy, prawda? I, wy, i wydaje mi się, profesor Bartoszewski, i wydaje mi się, że już o tym nieraz rozmawialiśmy, że niestety ta, ta strona kuleje zarówno w polskim M S Z-cie, jak i o, w kancelarii pana prezydenta, no bo o tym świadczy to, co się wydarzyło.
Oczywiście profesor Bartoszewski, którego wspominamy.
No.
Dodajmy do tego, jeżeli pani pozwoli, bardzo króciutko już, że strona amerykańska była bezwzględnie świadoma tego, że rząd, czy otoczenie rządowe, czy rządząca partia wykorzystuje wizytę prezydenta do celów wyborczych, do celów politycznych. Tradycją amerykańskiej polityki jest powstrzymywanie się od działań nie w przededniu może, ale jednak w okresie kampanijnym w jakimkolwiek kraju. Tutaj sytuacja była o tyle trudna, że no, wojna w Ukrainie wymagała obecności prezydenta i przejazd przez Polskę wydawał się czymś naturalnym, prawdopodobnie najbezpieczniejszym. A więc nie można było tego uniknąć. Czyli mieliśmy do czynienia z, z dwoma elementami. Z jednej strony potrzeba takiej wizyty, potrzeba wynikająca z bieżącej sytuacji i z drugiej strony powściągliwość strony amerykańskiej w kontaktach z władzą w Polsce do wymiaru, który był niezbędny, bo można powiedzieć tak, te kontakty pomiędzy prezydentem Bidenem a stroną rządową były minimalistyczne, czyli w takim tylko zakresie, w jakim to było konieczne z punktu widzenia protokołu i zasad dyplomatycznych. Ani kroku dalej.
No i tak chyba powinno być. I, i Amerykanie są przywiązani do tego, jak pan powiedział, i, i niech tak trzymają. W Polsce rok wyborczy, w Stanach wybory nieco później, ale my będziemy się nieco wcześniej na pewno słyszeć. Pan wybiera się do Stanów i o tym następnym razem podczas naszego następnego spotkania. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Ja też dziękuję i wszystkich serdecznie pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Ryszard Schnepf, były ambasador Rzeczpospolitej w Stanach Zjednoczonych, był naszym gościem. Do usłyszenia.